Jeszcze przed rozpoczęciem zabawy ci, którzy przyszli na pierwszą inauguracyjną potańcówkę na radomski taniec pod gwiazdami, byli przekonani, że wieczór zaliczą do udanych.
Lubimy tańczyć, bawić się, śpiewać. Wszystko lubimy.
A ja wierzę, że będzie atmosfera jak jasna pogoda.
Pierwszy taniec należał do wiceprezydent Anny Kwiecień i radnego Włodzimierza Bojarskiego i nie bez przyczyny na początku zatańczono do utworu Wojciecha Gąsowskiego Gdzie się podziały tamte prywatki.
Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat?
Ta impreza ma właśnie przywołać tanecznego ducha z dawnych lat. Na pomysł zorganizowania potańcówek dla wszystkich radomian wpadła Anna Kwiecień. Pomysł poparł prezydent Radomia.
Impreza skierowana jest dla wszystkich mieszkańców, aczkolwiek impulsem do tego pomysłu były rozmowy z naszymi seniorami, którzy wspominali czasy, kiedy to nad zalewem, w różnych miejscach były tak zwane dechy, na których to odbywały się potańcówki, gdzie mieszkańcy spotykali się, gdzie następowała taka integracja.
Z każdą minutą na dechach pojawiało się coraz więcej osób. Panów było co prawda mniej niż pań, ale to nie stanowiło problemu.
Nie liczę godzin i lat.
Potrzebne są takie spotkania, żeby się ludzie zintegrowali, żeby to wszystko jakoś tak było razem wspólnie.
Radomskie tańce pod gwiazdami będą odbywały się przez całe wakacje, w każdy czwartek i w każdą niedzielę w godzinach od 18 do 21:30 na scenie ustawionej w pobliżu zalewu na Borkach. Wstęp jest wolny. Zaproszeni do tańca są wszyscy mieszkańcy, zarówno starsi, jak i młodsi. Jeśli impreza zyska uznanie radomian, to jak zapowiadają władze, w przyszłym roku będzie także organizowana.